Dzień dobry, kochane ludziska. Nie jem dzień 22, 23. Mogę się pomylić w tytule, ale to najwyżej w sumie jakie to ma znaczenie. Ale w każdym razie nie jem 23. Wczoraj była ta Wigilia. Kto miał ochotę obejrzeć, jak sobie tam poradziłem na Wigilii, to zapraszam do poprzedniego filmiku. Dzisiaj taki bardzo slow, spokojny dzień. Teraz ludzie też często, którzy gdzieś mnie widzą w takim gdzieś tam, w takiej szybkiej gdzieś tam akcji, to jak jestem spokojny, to myślą, że jestem smutny. Że myślą, że coś się stało, że właśnie jak ja jestem spokojny, czyli tam coś tam nie tak nie latam, to ludzie z automatu myślą, że jestem smutny. W sumie to się tym ludziom nie dziwię trochę, bo ja sam miałem takie uczucie, że kiedyś też spokój kojarzyłem ze smutkiem i dzisiaj jak sobie tak właśnie jadę samochodem, to mam taki pełen spokój i tak sobie jadę i zaczyna tak mi kiełkować, jak ja myślę, co mi tak smutno, nie? <laughs> Jeszcze się tak do końca do tego spokoju nie przyzwyczaiłem, powiem wam szczerze. I teraz idę sobie troszeczkę poćwiczyć nad jezioro. Chcę sobie nagrać jakiś filmik z tego ćwiczenia. Trzeba poćwiczyć, zamoczyć się. Dzisiaj akurat nie mam narracji do wchodzenia do wody. Będę sobie tam może trochę sobie pomoczę nogi. Trochę sobie tam pompek robię, przysiadów, mam tam takich parę ćwiczeń. Teraz też się jakoś tam mocno nie nadwyrężam fizycznie. No, chciałem powiedzieć, że dlatego, że nie mam energii, ale myślę, że to chyba bardziej chodzi o głowę, że dzisiaj no nie mam takiej potrzeby, nie biegam na jakieś 20 kilometrów, nie robię 100 pompek, tylko robię jakieś tam 20 parę, robię jakieś tam jedno ćwiczenie z freeletika, taki mam zestaw ćwiczeń i tak po prostu gdzieś tam spokojnie. Czy dobrze mi dzisiaj jest z tym spokojem? Powiem wam szczerze, że już się do niego przyzwyczajam i idzie mi coraz lepiej z tym spokojem. <laughs> Chociaż wiem, że mózg mój jest jeszcze przyzwyczajony i gdzieś tam jak ktoś, nie wiem, chciałby, nie wiem, coś wejść w jakieś interakcje, typu ktoś zada jakieś pytanie, no to już po co tak zadaje pytanie, o co mu chodzi i już chciałbym się gdzieś tam rozpędzić nawykowo. Ale po co? No właśnie. Po co znowu nie chcę dbać o swój spokój, tylko chciałbym znowu właśnie coś odpierniczać. Ja wiem po co, bo to odpierniczanie myślowe zawsze oznaczało dla mnie jedno, że żyję.
A w spokoju mi było bardzo, bardzo niewygodnie. To ja dzisiaj jednak... Dużo ludzi w ogóle biega, widzę. A czyli odchodzą od tych stołów i... No, fajny taki. Fajny dzisiaj dzień. Chyba się sprawdziły wasze życzenia, bo dużo ludzi życzyło mi zdrowych i spokojnych świąt. Zdrowy uważam, że jestem. A spokój pierwszego dnia świąt, bo wczoraj dopiero przy Wigilię była pierwszego dnia, wzrasta, więc kochani, dziękuję za szczere i prawdziwe życzenia. Ja też wam życzę spokoju. Chociaż może jak ktoś dzisiaj jeszcze nie potrzebuje tego spokoju, bo mógłby w tym spokoju usłyszeć różne dziwne rzeczy, to lepiej, żeby <laughs> coś robił dzisiaj. O, musiałem tą ciszę często zagłuszać. A to alkoholem, a to sportem, a to jakimiś innymi relacjami, interakcjami. Zauważyłem, że jak jeżdżę spokojnie, to znaczy, że jeżdżę zgodnie z przepisami. Nie wiem, czy wiecie, ale mało kto jeździ zgodnie z przepisami. To jest przedziwne. <laughs> Wszyscy mnie mijają, kurde. A jadę przepisowe 50 na godzinę, kurde. <laughs> Dużo dobrego ludziska i dużo tego spokoju. Bo wtedy tak naprawdę można zobaczyć siebie.